Perfekcjonizm to nasz temat na dziś. Zapraszam do wspólnego wykonania ćwiczenia, które sprawi, że mniej będziecie ten perfekcjonizm blokował. Planeta Soni. Bez względu na to, czym zajmujemy się w życiu i jak to nasze życie wygląda, jest coś takiego jak perfekcjonizm, czyli blokowanie samego siebie przed wyjściem do świata, przed pokazaniem swojej twórczości światu, spowodowane uczuciem bycia nie dość dobrym i niewystarczającym. Na to na szczęście jest sposób, na wszystko jest sposób i dzisiaj zaproszę Was do wspólnego wykonania ćwiczenia, które sprawi, że tego perfekcjonizmu troszeczkę w naszym wnętrzu będzie mniej, ponieważ to, jak i wszystko, jest wewnątrz każdego z nas. Skąd się bierze perfekcjonizm? Przynajmniej w pewnej części opowiem oraz jak sobie z nim poradzić. Zrobimy ćwiczenie tak i też opowiem krótką historię o tym, jak ja sobie radzę z perfekcjonizmem, który przez bardzo wiele, wiele lat też potrafił opóźniać różne projekty, działania, które sprawił, że bardzo wiele artykułów spoczęło na dnie szuflady i tam już zostało i nigdy nie ujrzało światła dziennego, a później po prostu ta twórczość się zestarzała i dla mnie już było bezsensownym publikować. Napisz proszę w komentarzu, czy jest coś, z czym chcesz ruszyć, ale z jakiegoś powodu to jeszcze nie nastąpiło. Coś, co chcesz opublikować, pokazać, coś, co chcesz rozpocząć. U mnie tak było z książkami. I sposobem na odważenie się jest znalezienie osoby, która wyrwie ci to dzieło z rąk i pokaże je światu. Jest znalezienie deadline'u, jakiejś daty, kiedy coś jest i trzeba to przedstawić. To mogą być daty konferencji i wystąpień, daty wernisaży, daty, kiedy coś trzeba przedstawić. I wtedy nie będziemy już zwlekać, no bo przyszedł ten dzień, trzeba wstać, iść i zrobić. I chociaż jest takie poczucie, gdyby mi dano jeszcze tydzień, gdyby mi dano jeszcze pół roku, jeszcze rok, to to, co robię, byłoby lepsze. Oczywiście tak jest, ale przyszła data prezentacji. Kolejnym sposobem na perfekcjonizm, zanim przejdziemy do ćwiczenia rozpuszczającego ten perfekcjonizm w środku, jest filozofia KAIZEN, czyli że ja to poprawię. I wiem, że wiele osób mówi, a nie, potem zostają takie niedoróbki na wszelkie nigdy też. Ale jeżeli jesteś osobą, która przez to, że nie pokaże światu, póki to nie jest perfekcyjne, w końcu w ogóle tego światu nie pokazuje, A my naszym potencjałem, naszymi umiejętnościami pięknie, kiedy służymy światu. Kiedy wymieniamy się tym, co my potrafimy zrobić z tymi, a którzy robią coś, czego my nie potrafimy, no to nigdy to nie nastąpi. I tak właśnie ten nasz potencjał się tak kisi w tej przysłowiowej szufladzie. Żeby nie było, chciałam Wam pokazać pierwszą wersję książki Zaakceptuj siebie. Ona wyglądała tak. Słuchajcie, to było zbindowanych raptem pierwszych 60 parę stron, 83 nawet. Moja rodzina zakupiła, mój brat. <laughs> Tak, to było bardzo wzruszające. A ja chciałam sprawdzić, na ile to w ogóle ma dla ludzi sens, na ile to się jakoś takie treści przydadzą. Tutaj zebrałam ćwiczenia, którymi ja wyprowadzałam swój umysł na prostą i swój spokój umysłu. Później kolejne wydanie było takie miękkie, jak tutaj macie. Okładka była bardzo miła, to był ten soft touch, bardzo miła w dotyku, ale bardzo się brudziła. Później zrobiliśmy tak, to już minęło, to już poszło. A ja za każdym razem oswajałam się z tym, że dla ludzi ma to wartość. Że takie, jakie jest, jest już okej, już służy, już wspiera, już pomaga tym, którzy chcą i inspiruje tych, którzy chcą. Dalej było wydanie takie właśnie. Tutaj z tyłu jest zieleń, z przodu wygląda tak. I teraz mamy to, które jest najlepsze, jakie mamy. Zobaczcie, tak wygląda. W środku są opinie, na które w końcu się odważyłam i za które bardzo dziękuję. Bardzo eleganckie wydanie. Żeby mogło nastąpić to. <laughs> Najpierw było to. I z tego powstała jedna ścieżka w stronę książki Zaakceptuj siebie i później 4 wydania książek Spokojny planer, nie? Też z ćwiczeniami. Bo miałam już świadomość, że warto pracować nad tym, co jest przyczyną perfekcjonizmu. Taką emocjonalną. Między innymi chodzi o tatę, o biologicznego ojca. To ćwiczenie, które teraz wykonamy, do którego Was zapraszam, jest skierowane dla wszystkich, którzy czują, że zmagają się z pracoholizmem i z perfekcjonizmem i ogólnie z izmami. Zobaczcie, czy do Was to przemawia i co to Wam robi. Ruszamy z ćwiczeniem. Bo jedno to są te techniki, o których przed chwilką mówiłam, czyli deadline, znalezienie sobie osoby, która Wam to wyrwie z rąk i pokaże światu i tak dalej. Czyli takie zewnętrzne działania. Nasz kurs Odkryj siebie i tak dalej. A drugie to jest to, co dzieje się w środku. I teraz robimy ćwiczenie właśnie na to. Weź kilka oddechów. Pana operatora też bym poprosiła, bo tak mi jest lepiej, jak ktoś <laughs> uczestniczy.
Sprawdźcie jeszcze, czy subskrybujecie Planeta Soni, nasz kanał. Świetnie. Kilka oddechów. Takich przeponowych, żeby się ciało rozluźniło. Zamknij proszę oczy. Dlatego jeżeli prowadzisz samochód, to teraz nie. <laughs> Jeżeli jesteś za kierownicą, to sobie zostaw <laughs> na potem. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że stoi przed tobą twój biologiczny ojciec. Nie oceniamy teraz, jaki był, co robił, czy żyje, czy nie żyje, czy go znasz, czy go nie znasz. To jakby pozostawiamy w ogóle teraz nie o tym. Wyobraź sobie, że stoi przed tobą. Wyobraź sobie, że łapiesz z nim kontakt wzrokowy. Możesz poczuć, że jesteś dzieckiem, a możesz poczuć siebie z teraz. Okej. Patrząc mu w oczy w wyobraźni, powiedz: jestem tutaj. Zauważasz mnie? Mhm. Wiem, że jesteś ze mnie dumny, bo tam w głębi swojej istoty ze światła i miłości, którą każdy jest, na najgłębszych swoich poziomach twój biologiczny ojciec jest z ciebie dumny. I wytrzymaj proszę. Możesz otrzeć łzy. Jeżeli pojawiły się jakieś uczucia, wyoddychaj je proszę spokojnie. Na wdechu, tak jak dr Hawkins uczy. Akceptuję. Na wydechu odpuszczam. Bardzo dobrze. Czyli chodzi o to, żeby ty, patrząc w oczy twojemu ojcu, nawet jeżeli on nie potrafi odwzajemnić tego spojrzenia, żebyś ty, dobry i mądry człowieku, poczuł, że na najgłębszych swoich poziomach istoty twój biologiczny ojciec jest z ciebie dumny, uznaje cię i widzi cię. Nie musisz niczego udowadniać. Popatrz i powiedz, widzisz mnie. Tam w tej istocie, w swej głębi. Widzisz mnie? Wiem, że mnie widzisz. Bez względu na wszystko, co miało miejsce w życiu potem, co się wydarzyło i co się wydarza. Twoja istota ze światła i miłości łączy się z głębią, z istotą ze światła i miłości, która jest w twoim ojcu biologicznym, bez względu na to, czy go znasz, czy nie znasz, czy macie kontakt, czy nie. Wiem, tato, że jesteś ze mnie dumny i oddychaj tym proszę. Wszystko to, co przyszło, jako emocje, jakie uczucia, jest do wyoddychania. Posiedź sobie proszę, daj sobie ten czas. Jesteś w swoim życiu najważniejszą osobą. Twoje życie jest wtedy, kiedy ty jesteś. Daj sobie ten czas i oddychaj. Na wdechu akceptuję, na wydechu odpuszczam. Takie ćwiczenia związane z tatą oczywiście też są w książce Zaakceptuj siebie.
Zapraszam. Teraz ładnie sobie siedź i oddychaj. Powtarzaj to ćwiczenie wielokrotnie. Zapraszam też na... Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Ja zapełniam <laughs> czas teraz. Zapraszam też na kulenie.pl. <laughs> To jest mocne ćwiczenie dla odważnych. Możesz sobie po nie sięgnąć, a teraz wyoddychaj spokojnie to uczucie, uwolnij tę potrzebę udowadniania biologicznemu ojcu swoją wartość, bo jesteś wartością. Jesteś wartością. Taką właśnie, jaką masz być. Taką akurat, jaka jest teraz, doskonałą i idealną na ten moment. Jeżeli w ciele coś poczujesz, gdzieś coś zaswędziało, zadrapało, zabolało, też powolutku oddychaj sobie teraz do tego miejsca. Można potrzeć dłońmi, przyłożyć do tego miejsca, żeby łatwiej oddech wyobrazić sobie, że tam jest kierowany. Akceptuję i odpuszczam. Powtarzaj sobie to ćwiczenie tak często, jak potrzebujesz. I teraz też sobie wyoddychaj do głębi, żeby puścić cały ten perfekcjonizm, cały ten pracoholizm, które jedno ze źródeł mają właśnie takie: ja mu pokażę, że zasługuję na uznanie, na bycie ze mnie dumnym. Nie musimy. Spokojnie sobie to wyoddychaj, niech się rozpuści, niech się oddechem uwolni. I teraz na zakończenie to, co lubię bardzo. Wyobraź sobie albo zdecyduj, jeżeli wyobraźnia z jakichś powodów na to ci nie pozwala, że wypełnisz się światłem, że te przestrzenie, które zostały uwolnione, wypełniają się teraz jasnym, cudownym światłem i oddychaj sobie tak spokojnie. I kiedy to wszystko się wyoddychało, uwolniło, w wyobraźni postać twojego ojca niech się rozmyje, niech pójdzie skąd przyszła. Wszystko się wycisza i wracasz do tu i teraz. Pięknie. Wiele razy wykonywałam to ćwiczenie. Zapraszam do niego. O, i wszystko się układa. Powoli wszystko się układa. planetasoni.pl. Bardzo dziękuję. Sonia Szramek-Karcz. Kłaniam się nisko, dziękuję.